Cześć, witajcie, ja jestem MatiseQ, a to jest kolejny odcineczek ze Skywarsów i gramy jak zawsze na m c kropka craftgames kropka p l i widzimy się już na pierwszej arenie. Okej, a więc jesteśmy już na pierwszej arenie i mam nadzieję, że nam bardzo dobrze pójdzie. Gościu obok mnie nie ma V I P a, więc powinno być łatwo. Po prostu tutaj przeskoczę i zabiję go. Tak, tak, parkour. Wezmę sobie to, szybko buciki założymy. To już pada, no. To jest taki ładny ten, e, ładna rzecz, którą można zrobić na tej arence. Bardzo fajna rzecz. No nie, mają sojusz. Naprawdę. Really. Dlaczego? No nie. No, jakim cudem on tak szybko przechodzi tu? No nie wierzę w ich. Nie wierzę w tych ludzi. Dobra, jeden pad. Teraz lecimy szybko. Dobra. Nice, drugi frag w naszym koncie. Znaczy trzeci już dzisiaj. I tam jakiś typek chce nam zrobić plecki. No i zadał. Okej, a więc widzimy się już na kolejnej arenie. Okej, a więc pauzy nie musiałem robić nawet, bo już zaczy-, zaczynamy. Nie wiem, czemu nawet to zrobiłem. Kliknąłem ten yy, num zero. No tutaj mam pod pauzę ustawione, ale dobra, nieważne, to po prostu trzeba iść i pobiegać trochę z tymi tam pacenami. Jeśli tutaj jest ktoś taki, co się czuje obrażony, to bardzo przepraszam, ale no tak, no tak wyszło, no. I zaraz pewnie mnie zepchną. Nie. Udało się nawet. A, masz diaksowy miecz. Dobry człowiek. Nie mam refów. Nie, jesteśmy zgubieni. Dobra, przynajmniej mam diaks miecz i to się liczy. To idziemy szybko na środek, bo tam najprawdopodobniej jest typek. <coughs> Sorry. Mam nadzieję, że on nie ścina, bo ostatnio co tam patrzę, no to nie, ty masz to coś z knockbackiem. No ogarnij się, gościu.
Dobra, to my tu może wejdziemy. O Boże, super. Nie mam jeszcze tego bruku. Znaczy kilofa. Dobra, szybko bym to rozkopał. Gdzie ty jesteś? Dobra. Dobra. Okej. Jest, nice. Więc mamy już kolejną praktycznie arenkę wygraną. Mamy refy. Więc wszystko powinno być jak znalazł. Takie proste do wygrania. No i ostatni frag. Okej, a więc widzimy się już na kolejnej y, arenie. Okej, a więc jesteśmy już na kolejnej arenie. Już się, jak widzicie, zaczyna. Jak, na, jak tak nadal będzie... Kurde, typek wyszedł. Dobra, jak tak dalej będzie, no to po prostu będzie cała arenka w zwycięstwach. No fajnie by było. Ile już mam ranking info? Niedługo już Dia Diamond Uno, nie? Bardzo długo grałem na The Wallsach, dlatego nie mam tak dużo stałych tutaj. Szybko robimy kamienny mieczyk, bo innego nie mam jak. Szkoda, że jednego diaksa jeszcze nie dostałem. Bo z diaksowym mieczem na sojusz to tylko tak się da. No nie, nie trafiłem. No, ja nie wierzę, co ja zrobiłem. Dobra, teraz szybko bym do niej poszedł. Aha, okej, czyli typek postanowił, że spadnie. No dobra. Trudno, no. Znowu na środek muszę iść, no ja nie wierzę. Znowu będzie pewnie tam w sklepie jak, yy, jak jakiś gościu z pistoletem, co lata sobie y, z y, keczupem po y, sklepie, tak.
Say what?
Zdecydowanie tak.
O Boże. Jakie ja porównanie użyłem. O Boże, weź. Lepiej nic nie mów, bo to załamka po prostu. Gościu. Dobra, gdzie ty jesteś w ogóle? Ty tam jesteś. Ale nie rozumiem, dlaczego ich jest tu aż tylu na tej arenie. Znaczy jak dla mnie okej, bo będzie więcej fragów. Tylko... Dobra, spadł. To dobrze. No nie. I typek mnie tu pewnie zaraz zabije. Dobra, ostatni. No nie, znowu na sojuszem trafił. No nie, wiedziałem. No i jednak się nie udało, żeby cała arenka była. Cały odcineczek był same wygrane. Dlatego tym razem spróbuję, tak? No, to będzie, myślę, ostatnia już arenka w tym odcineczku. Taki króciutki odcineczek. I po prostu myślę, że najlepiej będzie, kiedy pójdziemy do typka. Tak, zdecydowanie. Szybko weźmiemy sobie tego. Muszę wam się do czegoś pochwalić, bo ostatnio nie wiem, jak szybko zrobić, aby mój film był łatwo wyszukiwany. Muszę wpisać taki. Wiem, że pewnie wiele osób teraz się będzie hi hi hi, to o tym nie wiedziałeś. Hi hi hi. Ten typek też nie wiedział, że ja na niego idę. No i co? Zginął po prostu, no. Tak wyszło, no. Dobra, to ja może szybko sobie zrobię diaksowy miecz. Bo jak znowu trafię na sojusz, no to nie będzie miło. Szybciutko wybudujemy się do typka. I po prostu zabijemy go. Nie, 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 ej, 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 ej. No. Co za rak. No dobra, gościu chciał spaść, no to spadł. O, jest kolejny. Dobra, tego typka też pożegnam. Kolejny, który to trzeci. To bym może poszedł na środek, bo tam widzę najbliższego gracza. Jak oni znowu mają sojusz, to ja po prostu... Yy... Oni mają sojusz. Czyli tam jest? Okej.
Nie wierzę, nie mogę w niego trafić. Czekajcie, tutaj jest most do tego. Do tego gościa. Dobra, dead. Nice. Okej, a więc to by było na tyle w tym odcineczku. Cztery arenki były, cztery wygrane, nice'owo, e, trzy wygrane. Dobra, nieważne. W każdym razie to by było na tyle w tym odcineczku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Nie zapomnijcie ocenić filmu. No i po prostu... O Jezu, spadłem. No i po prostu widzimy się w kolejnych odcineczkach. Na razie i cześć.